I zaczynamy trzecią część rozbiórki. Trzecią część remontu, trzeci odcinek. Dzisiaj odkręcamy wentylator, tą kratkę całą. Jak starczy czasu, to jeszcze zdejmiemy ten wentylator. I cóż, zdjąłem łuki. Okazało się, że przy jednym, praktycznie tylko jeden ten uchwyt był dobry. Tylko jeden był dobry uchwyt, przy tym drugim akurat. Reszta jest pourywana. Nie wiem, czy jakoś to się ogarnie, czy chyba tego się nie pospawa, mi się wydaje. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Jak nie, to znowu jakoś się będzie kombinować. Zrobi się tak, żeby było dobrze, żeby się ładnie trzymały, żeby nie były nadruty tak, jak tutaj były zrobione. Dobra, tu mamy na kluczyk dziesiątkę śrubki. Zaczynamy robotę. Dwa kluczyki. Ciekawe, jak będzie szło. Aha, już mi się obrobiła śrubka. Jak nie, to będzie... Bo... Jak nie, to będziemy po prostu odcinać te śrubki. Albo jak się będą dawały, to będą się urywały, bo ta się urwie chyba. Już czuję. Zaraz się urwie. Albo... Nie, odkręca się. Zaraz, chwila. Chwila, momento, uno momento. Nie w tą stronę kręciłem. O dziwo się odkręca. Stała ta ślęza na dworzu i po prostu zardzewiały te śrubki. Takie są. O, takie są zardzewiałe, że ja tam od tego jednego łuku to odcinałem praktycznie wszystkie. Jedna się tylko mi udało odkręcić, a resztę trzeba było e, poodcinać po prostu. Tam brzeszczotem, bo, e, bo niczym innym się nie dało. E, szlifierką by się nie podeszło. Dobra, pierwszą pacjentkę mamy odkręconą. Aż się zagrzała. Położymy ją tutaj na razie. Tak, ta już jest tu jakaś <laughs> zmęczona. Tylko założymy klucz. Spróbujemy przynajmniej. Dobra, jest. Mamy ją. A, wpadła mi z powrotem. Okej, odkręciłem tą kratkę. Powiem tak, tragedia z nią jest. Trzyma się tylko tutaj praktycznie na Dokładnie powiem. Raz, dwa, przepraszam, tu nie, dwa, trzy, cztery, na czterech drutach. W ogóle tak jak ona tam była zamontowana, to strach się bać. Musiałem odcinać te śrubki e, też brzeszczotem, bo e, nie chciały się odkręcić. Tutaj w ogóle było, wezmę telefon e, przy świecę. Tutaj w ogóle były na trzy śruby. Jakaś tu była blacha włożona, czy nie wiem co, kawałek metalu jakiegoś. To się aż <laughs> sypie się w rękach po prostu. No nic, no tak to było polichwione. Nie wiem, czy to było tak oryginalnie, ale to mi się nie wydaje. Teraz sobie tutaj zablokowałem e, taką dechą wiatrak, żeby mi się nie kręcił. I już poluzowałem sobie śrubki. Odkręcamy dekielek. I ostatnia śrubeczka nasza. O, od dekielka. O! Latareńka mi poleciała. <laughs> Telefon mi spadł od wibracji. Wziąłem trochę kamerę w rękę. Dobra, mamy ostatnią. Na bok ją. Dobra. Teraz tak. Czy ten dekielek mi tak ładnie wyjdzie? Nie wiem. Huku narobił i zszedł. Dobra. Jest luks. Ok. Na bok go na razie kładziemy. Teraz tak, latarenka i oglądamy, jak tutaj ta sprawa wygląda. No chyba nie jest tak najgorzej, moim zdaniem. Nie jest bardzo zar- strasznie zardzewiały. Podkładeczka jest zaklepana, tak jak powinno być. Dobra. Biorę ja teraz y, y, klucz, zapieram to i odkręcamy. Ok, mamy klucz. Taki oto. Zapieramy, gdzie ta moja deseczka jest? Zapieramy wiatrak, żeby nam nie chodzi, nie jeździł. A jeszcze nie od, nie odklepałem tej podkładki. Nie wiem, jak tam wy widzicie, bo tu jest dosyć ciemno i nie bardzo widać.
Jeszcze raz zapieramy i próbujemy. Tutaj nie pamiętam, czy to była po, czy to był gwint lewy, czy prawy. Cała ślęza mi się aż podnosi. Młotów trzeba dać. I próbujemy jeszcze raz. Klucz mi chce schodzić. Jest nasza. Poszła. Parę młotów. Jak to się mówi, bez młota to nie robota. Jeszcze mi nie pójdzie ręką. O, luks. Tutaj ta podkładka jest taką blokadką tutaj. Ją się tu wsadza, jest taki... Jest klin po prostu. Wiatrak jest osadzony na klinie. I ta zapadka, ta blaszka tu wchodzi w miejsce tego klina. To jest zabezpieczenie jeszcze dodatkowe, żeby się nie odkręcało. Yy, dobra. Mogę teraz sobie już zamontować ściągacz. Tylko jeszcze muszę sobie czwartego druta poszukać. Tu zrobiłem w tamtym roku sobie taki prowizoryczny ściągacz. Taki na byle jak. Z dwóch, dwóch deseczek kawałek gwintu. Tu w środku nakręteczka. I powiem wam, że za-, założyłem go tak. Tu jeszcze miałem nakrętkę taką dużą, zaraz sobie skombinuję, żeby mi bardzo nie spadało. Tutaj na druty było zawiązane. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to będzie. I wiatrak zszedł leciutko, leciuteńko. Aż się dziwiłem, że tak lekko może schodzić. Dobra, ja zamontuję ten, teraz ten e, ściągacz i widzimy się za chwilę, za momencik. No i mamy założony już ściągacz fachowo. <laughs> Yy, tak. Jest w miarę tak naciągnięty, jest najbliżej jak się dało. Tu mi trochę tylko zeszło, jest krzywo, ale to, to najpierw spróbujemy, jak to się będzie odkręcało. Ważne, żeby tutaj tylko pilnować. No i teraz tak. <laughs> Musimy sobie to przesunąć, bo mi to będzie zawadzało. Dobra. Trzymam nogą. I próbujemy kręcić. Najpierw niech się, no niech się te nasze druciki, ale się tylko nie odkręcały. Najpierw niech się nasze druciki na, ponaciągają. I dopiero. I powinno zaraz zacząć nam schodzić wiatraczek.
A teraz małe objaśnienie tematu. I tak, ja tutaj siedzę sobie już w pokoju teraz. Wycinam takie literki szablony, yy, żeby później tutaj nożykiem do tapet, żeby później można było od, od, yy, pomalować na desce po prostu takie napisy, tak jak model Ślęzy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj te napisy wszystkie podrukowane mam i wycinam po prostu nożykiem. O, tak nie widzicie, wycinam nożykiem. Już trochę wyciąłem, tam już dwie kartki chyba mam wycięte też. Robię to na raty, jak mam chwilę czasu. Póki będzie meczka malowana, to zdążę. I teraz tak, wyjaśniam, co tam nastąpiło. <coughs> Przez ściągacz nie chciał zejść ten wiatrak. Rozwalił mi się ten ściągacz, co miałem. Później zrobiłem drugi, który też się rozwalił. Próbowaliśmy go jeszcze zdjąć łyżkami, to znaczy łyżkami, łapkami. No ale za nic nie chciał zejść. Więc zdecydowaliśmy, że odetniemy ten kosz cały, odkręcimy niby i wtedy się yy, najwyżej zdejmie koło pasowe, to małe, ściągaczem i yy, po prostu wybije się z łożysk ten wiatrak cały. Z całej tej, z całego tego, bo i tak łożyska są do wymiany. I teraz tak. Yy, te śrub, śruby były wszystkie na rdze malowane. Rdza była zamalowana i nie dało się ich odkręcić, yy, więc odcięliśmy je. I zdjęliśmy ten kosz i okazało się, że ten, to koło pasowe w ogóle było, nie wiem jak to się trzymało, bo zdjęliśmy je ręką, rękami zeszło. A dalej już nic nie robiliśmy, było późno. Od tamtego czasu jeszcze tam nie byliśmy. Może teraz na dniach będzie trochę czasu. Ja tutaj w międzyczasie teraz mam trochę wolnego, to powycinam te literki. Tu już się film kończy eksportować z cięcia. Zaraz go wstawię. Przy choince sobie siedzimy. Zaraz wstawię ten film. Eee, tam trochę tłumaczyłem o tej Ślęzie, to możecie tam wpaść też. Zachęcam także do oglądania innych filmów. O, właśnie się przetworzył i się już odpalił tutaj. Ale zaraz, zaraz go wpuszczę po prostu.
Cóż ja mogę powiedzieć? Nie, niebawem myślę, że uda się coś tam dalej zrobić. Będziemy wybijać raczej ten wiatrak, chyba że coś tam się nie, nie pójdzie, to zostawimy to, ale chciałbym, żeby, chciałbym go zdjąć. No i co, trzeba zdjąć beczkę, malować wszystko, poprawić tą kratkę, te zaczepy od łuków, yy, co tam jeszcze do poprawienia, ten kosz jest do poprawienia i, i pompy są do zrobienia, a pompy to na koniec. Także co, widzimy się w następnych filmach. Ja tutaj wycinam dalej i zaraz montuję, chyba może zmontuję od razu ten film dla Was, żeby już był gotowy. Na dniach puszczę, a ten zaraz opublikuję. Także trzymajcie się i do zobaczenia.